Gość na 96 FM.
A przed nami kolejna z naszych porannych rozmów. Będzie dużo o informatyce, ale również o łączeniu informatyki z głosem. Dlaczego? Za chwilę się przekonacie, bo będziemy mówili o wydarzeniu, które za chwilę nas czeka. Z nami w studiu jest Anna Mroczkowska, dyrektor operacyjna DTP i będziemy rozmawiali o wydarzeniu Software is Cool. Dzień dobry, witamy serdecznie o poranku w naszym studiu. Przede wszystkim zacznijmy sobie od tego, co to jest w ogóle za wydarzenie Software is Cool? Do kogo ono jest kierowane i jakie tematy podczas tej otwartej konferencji się pojawią?
Software is Cool jest cyklem konferencji, który toczy się nieprzerwanie od kilku lat. To już jest ósma edycja tego spotkania. To spotkanie będzie miało charakter bardzo otwarty, wystarczy się zarejestrować. I tematyką chcieliśmy objąć nie tylko firmy informatyczne, którą my między innymi jesteśmy, ale również wszystkich chętnych, którzy śledzą choćby nawet internet, portale społecznościowe i tak dalej. Czy jest bezpiecznie w tych portalach, czy jest bezpiecznie w internecie, czy jest bezpiecznie trzymać tam cokolwiek. Może rachunki bankowe nie są najbezpieczniejszym miejscem i tak dalej. O tym trochę powie nam Piotr Konieczny, założyciel i właściciel Niebezpiecznika. Mają spore doświadczenie w wykonywaniu testów penetracyjnych, czyli takich właściwie spreparowanych hakerskich ataków na firmy, żeby sprawdzić szczelność tychże firm czy instytucji. Ale to nie wszystko, to nie tylko informatycznie. Będziemy również mogli posłuchać pani Janiny Bąk. Myślę, że wielu słuchaczy wie, o kim mówimy. Janina potrafi mówić o danych, potrafi te dane prezentować, potrafi czytać wykresy, mówić o nich w niesłychale ciekawy sposób. Potrafi też powiedzieć, jak nie dać się zmanipulować wykresom, danym. Widzimy różne statystyki, patrzymy na nie, wierzymy albo i nie. Natomiast o tym trochę więcej i szerzej i myślę, że w przemiły i częściowo przezabawny sposób powie nam Janina. I wreszcie no, głos, głównie z głosu kojarzymy tego pana, Łukasz Knopek-Konopka. Serdecznie zapraszam, głos Netflixa, głos Eski Rock, Discovery Channel. W wielu miejscach możemy słyszeć Łukasza Konopkę. Powie nam o tym, albo posłuchamy, jak mówić, jak modulować głosem, jak być wysłuchanym, jak przekonać do siebie, mówiąc głosem przyjaznym, otwartym. Ale wreszcie dlaczego akurat Łukasz Konopka na naszej konferencji? Wydawałoby się trochę informatycznej jednak. No właśnie dlatego, że w naszej pracy codziennej wśród informatyków próbujemy Doskonalić software w ten sposób, że wzajemnie między kolegami, koleżankami udzielamy sobie takiego trochę, robimy taki tak zwany cross-checking, sprawdzamy, co można by było poprawić w kodzie kolegi. Udzielając takiego feedbacku, czyli mówiąc de facto o rzeczach, no, o błędach, o rzeczach nieprzyjemnych, o tym się nie chce słyszeć, jak mówić o tym tak, żeby nie zniechęcić, żeby dalej zmotywować i żeby dalej dało się pracować. A z drugiej strony również przyjdą ci, którzy próbują ten software sprzedawać, a sprzedawcy, to już dobrze wiemy, muszą dotrzeć do klienta w sposób najlepszy możliwy.
Ale to jest bardzo ciekawe właśnie połączenie tych trochę dwóch światów, a jednak okazuje się, że bardzo bliskich. I tak sobie myślę, że to jest też trochę takie wyjście że ze stereotypu, że informatyk to jest zamknięty przy komputerze, z nikim rozmawiać nie musi, a jednak musi.
Nie jest zamknięty, nie jest tak zwanym introwertykiem, o tym się mówi często, ja się o tym przekonuję, że tak nie jest, wystarczy znaleźć kod dojścia do informatyka i można się porozumieć.
<laughs>
Trochę sobie tutaj żartuję, ale tak, konferencja ma mieć otwarty charakter, bardzo gorąco zachęcam. Również to, co mówimy, Janina Bąk i interpretacja danych, o tym, jak mówić, o tym, co chcielibyśmy sprzedać i jak to interpretować. No ale wreszcie firma DTP, firma, która od ponad 11 lat działa już na rynku, ma spore doświadczenie i wielu wspaniałych programistów i wiele sukcesów. Nie chce być tylko zamkniętą w sobie komórką. Chcemy pokazać, jak tworzymy software poprzez komunikację, poprzez teamwork, poprzez łączenie wątków. Wyszliśmy ze świata consumer electronics, bo do tego każdy użytkownik jest jakby przyzwyczajony do tytułów konsumenckich, których używa w domu na co dzień. Takie mamy doświadczenie jeszcze z poprzedniej firmy. Natomiast teraz wchodzimy do, czy od lat pracujemy, współpracujemy z przemysłem i oprogramowanie dla przemysłu tworzymy. To nie jest łatwy kawałek podłogi, który trzeba zająć. Natomiast myślę, że łącząc właśnie i rozumienie, i patrzenie, i potrzeby, i sposób dotarcia, jesteśmy w stanie, chodząc z głową w chmurach, jednak coś ciekawego znaleźć. Dlaczego spacer? Może o tym jeszcze powiem. Dlaczego bezpieczny spacer z danymi w chmurach? Bo tak nazywa się edycja tej konferencji. No bo właśnie, mówiąc o danych, trochę wyobrażając sobie, co chcielibyśmy zrobić i jak zrobić, trochę jesteśmy jak tacy marzyciele, a jednocześnie realizujemy to, myślę, w bardzo skuteczny sposób. O tym chcemy ciekawie poopowiadać, dlatego i ciekawe głosy, i ciekawe wykresy, i ktoś, kto potrafi o tym mówić, jak zrobić to bezpiecznie.
To jeszcze powiedzmy też o kwestiach naszych studentów, bo oczywiście informatyków sporo Uniwersytet Zielonogórski wypuszcza w świat. Czy dla nich to też będzie dobra konferencja, żeby właśnie tą wiedzę z zakresu bezpieczeństwa danych też poszerzyć?
Uważam, że jak najbardziej.
Jest to temat, prelegenci w ogóle są osobami, które będą mówiły w bardzo przystępny sposób. To z jednej strony będzie też trochę takich technicznych zagwozdek i okazji do pytań, natomiast myślę, że spotkanie wspólne z nami, z naszymi pracownikami, okazja do tego, żeby dołączyć do nas, czy to w formie praktyk, czy stażu, jak również przyszłych czy kandydatów na przyszłych pracowników chętnie widzimy u siebie. Nie bez przyczyny konferencję organizujemy w auli Uniwersytetu Zielonogórskiego, auli Gagarina przy ulicy Podgórnej 50, co stwarza okazję przynajmniej dla części, dla kampusu po tej stronie Zielonej Góry, do łatwiejszego dotarcia.
To w takim razie jeszcze powiedzmy, kiedy ta konferencja, żeby ci studenci mogli się i nie tylko na niej zjawić.
Już niebawem. Już niebawem.
I też czy trzeba się jakoś specjalnie zapisać przez formularz, czy można sobie od tak z ulicy przyjść na konferencję?
Tak, tak.
Jak to wygląda?
Otóż już mówię, 27 listopada, więc już niebawem, kolejna środa. Zapraszamy od godziny 10 do 16 będzie trwała konferencja, natomiast zapisać trzeba się. Udział jest bezpłatny, natomiast zapis czy rejestracja widoczna na naszych portalach, na mediach społecznościowych, na różnych rozwieszonych plakatach. Jest QR kod, należy się zarejestrować. Dlaczego? Dlatego, że czekają na wszystkich bardzo interesujące pakiety startowe. Jak również zadbamy o to, żeby nikt nie wyszedł głodny. W związku z tym zapraszam serdecznie. Rejestracja pomoże nam zorganizować to w sposób wystarczający dla każdego, atrakcyjny i myślę, że z zadowoleniem każdy
Powiedzieliśmy na początku, że to jest taka kolejna edycja konferencji, którą organizujecie, ale też czy w ogóle w ciągu roku jako firma właśnie DTP robicie różnego rodzaju eventy informatyczne, bo was sporo widać, to między innymi jest wasza widoczność na winobraniu, na różnego rodzaju targach pracy, a jeśli chodzi właśnie o takie informatyczne eventy, sporo tego w ciągu roku jest?
spędzi ten czas z nami. Tak, troszkę się dzieje. Są takie, które są przeznaczone głównie, czy skierowane głównie na naszych klientów i to co rozwijamy dla nich i tu głównie nasz udział intensywny w targach międzynarodowych w Hanowerze i w Norymberdze, czyli 2 razy do roku, w kwietniu i listopadzie. Ale tutaj w Zielonej Górze, i myślę, że o tym warto mówić, co roku już od kilku ładnych lat jesteśmy gospodarzem i współorganizatorem finałów ogólnopolskiego konkursu informatycznego w algorytmice, tak zwane potyczki algorytmiczne.
W marcu zakończy się runda eliminacyjna, natomiast w maju w Zielonej Górze, nie gdzie indziej, tylko właśnie w Zielonej Górze spośród prawie 1500 startujących na początku, wyeliminowanych będzie 20 i tu też serdecznie zapraszamy do śledzenia relacji. To są bardzo ciekawe wydarzenia. A sam Software is Cool, jeśli o tym mogę jeszcze powiedzieć, nie jest wydarzeniem, które się dzieje tylko raz w roku, często dwu- lub trzykrotnie, w związku z tym naprawdę zachęcam do tego, żeby śledzić. Część konferencji ma bardziej edukacyjny charakter, część jest, myślę, że trochę szkoleniowo wewnętrzna, a niejednokrotnie jednak otwarta dla chętnych.
To wszystko w przyszłym tygodniu w murach naszej uczelni, czyli konferencja Software is Cool, spacer z danymi, oczywiście bezpiecznymi danymi w chmurach. I o tej konferencji rozmawialiśmy z naszą gościnią, którą była Anna Mroczkowska z firmy DTP Poland. Dziękujemy pięknie za spotkanie.
Dziękuję serdecznie.
To był gość na 96 FM.
Gość na 96 FM.